Uwaga! Niniejszy filmik został stworzony jako eksperyment naukowy. Zasady bezpieczeństwa są przestrzegane i w żadnym wypadku nie należy za nami powtarzać.
Cześć wszystkim! Pamiętacie ten telefon, jak on walczył z rozgrzaną kulą? Po niemu to widać, co? Ale tym niemniej on dalej działa. Włączmy go, żeby to zademonstrować. Proszę, wyświetlacz oczywiście jest uszkodzony, ale wszystko pozostałe działa bez zarzutu. Nawet są dźwięki od wciskania klawiszy. No i jak mówiłem, dzisiaj będziemy kontynuować go testować. A dokładnie spróbujemy go utopić w elektrolicie dla akumulatorów. W jednym z poprzednich odcinków, kiedy topiliśmy taki telefon w wodzie, on wciąż działał. Choć nie tak jak należy, ale działał. I wtedy miałem wątpliwości, że te zakłócenia w działaniu były spowodowane spięciem. No i dzisiaj sprawdzimy to. Ponieważ elektrolit to na pewno przewodzi prąd. I jeśli po tym telefon będzie dalej działać, podobnie jak wtedy w wodzie, to będzie oznaczać jedno z dwóch, że albo wtedy też było krótkie spięcie, tylko w takim razie nie wiadomo, czemu ten telefon dalej w wodzie działał. Albo ani wtedy, ani teraz tego spięcia nie było. I wtedy będę musiał porządnie pomyśleć, jak to wytłumaczyć, że telefon przy spięciu dalej świeci się. Ale mi się wydaje, że tak nie będzie i teraz telefon po prostu się wyłączy. Tylko najpierw dla rozgrzewki chciałbym go jeszcze pod jednym kątem przetestować. Spodobał mi się pomysł rozstrzelać go z pistoletu pneumatycznego. Rzeczywiście, jestem ciekawy, co z nim się stanie, ponieważ te telefony są tak wytrzymałe, że im więcej testów, tym lepiej. Na początek wymienimy kapsułkę ze sprężonym dwutlenkiem węgla na nową. Teraz kulę. Gotowe. Jestem coraz bardziej ciekawy, czy telefon przeżyje ten test. Odbezpieczamy pistolet. Jeszcze włączamy podświetlenie ekranu, żeby było widać, czy on działa, i zaczynamy. Na początek sprawdźmy klawiaturę. Zobaczmy, co będzie. Wow, słyszycie to? Na początku myślałem, że to od tego strzału u mnie tak w głowie coś piszczy, ale to telefon wydaje taki dźwięk. Ha, coś mu się trochę zaczyna odbijać. Kurde, przeszkadza mi ten dźwięk. Spróbuję ten telefon zrestartować. No nie, on już nawet się nie wyłącza. Nie słabo tak pistolet go uszkodził. Ale cóż, trzeba szybciej jeszcze raz do niego strzelić, żeby on już przestał tak piszczeć. Ehm, ciekawe. Ale tym niemniej on działa. Także to jeszcze nie koniec.
O, trochę już się uspokoił, ale dalej się świeci. Może teraz zmienimy cel na ekran? Heh, prawie nic mu się nie stało, tylko kula się zaklinowała. Hm, coś trzeba z tym robić. Ile mam jeszcze kul w magazynku? Wystarczająco. Trzeba porządnie go rozstrzelać, a potem już zobaczymy co dalej. Haha, spójrzcie na niego. Cały popękany, ale działający. No to wtedy plan B. Nalejemy elektrolit do szklanki i spróbujemy opuścić w niego włączony telefon. No proszę bardzo, on się wyłączył. Patrzcie, normalnie w ciągu pierwszych kilka sekund po prostu zgasł. Jej, czyżby w końcu znaleźliśmy sposób, jak zepsuć efektywnie te telefony? Trzeba to sprawdzić. Kupiłem jeszcze jeden taki sam telefon, on całkiem sprawny, tylko karty SIM nie ma, ale na eksperyment to nie wpłynie. I teraz spróbujemy go utopić w tym elektrolicie. Jeśli on tak samo się wyłączy jak poprzedni, to miałem rację, że woda w poprzednim odcinku, gdzie kąpaliśmy taki sam telefon, zaszkodziła mu w jakiś inny sposób niż spięcie. A więc uwaga! Ho, ho, lubię, kiedy mam rację. Właśnie takiego rezultatu oczekiwałem od wody, ale jak się okazało, woda nawet z kranu nie przewodzi wystarczająco dobrze prąd, by wywołać krótkie spięcie w telefonie. I wtedy to tłumaczy, czemu telefon w zwykłej wodzie nie wyłącza się i po wyschnięciu zaczyna normalnie działać. A ten to mógłbym się założyć, że już się nie wyłączy. Jednak nie radzę wam kąpać swoje telefony też w wodzie, choć to nie jest zawsze krytyczne dla nich, jak już się dowiedzieliśmy. Ale elektrolit trzymajcie z daleka od telefonów, ponieważ ten to już wystarczająco dobrze przewodzi prąd, żeby popsuć pewnie wszystkie układy elektroniczne w telefonie. Ja oczywiście jeszcze zostawię ten telefon, żeby on wyschnął i spróbuję go włączyć. Jeśli mi się to uda, to obiecuję, że wam o tym powiem. Ale jak już mówiłem, mogę się założyć, że on się nie włączy. I na tym pewnie kończymy historię z telefonami i wodą. Rozciągnęła się ona nam na kilka odcinków, ale jednak dużo się dowiedzieliśmy o tych telefonach, także było warto. A wam jak zwykle jestem wdzięczny za oglądanie, bądźcie zdrowi i do zobaczenia wkrótce.